Cześć, przy mikrofonie Piotr Karol Suszczyński. Zapraszam Was do wysłuchania mojego nowego podcastu, który nie ma swojej nazwy i pewnie jej mieć nie będzie, ponieważ jest to podcast, powiedzmy, Hyde Parkowy, w którym będę dzielił się z Wami moimi przemyśleniami na temat muzyki, ale również na temat popkultury, wydarzeń, które dzieją się wokół nas. Będzie to taki podcast, który nazywam taką swoją autoterapią. Co to znaczy autoterapią? To znaczy, że będzie to vlog, będzie to podcast, w którym będę szczerze mówił o tym, co myślę. Nie będzie tutaj żadnego scenariusza, nie będzie żadnego skryptu, nie będę tutaj przed wami udawał wielkiego showmana, bo nie o to tutaj chodzi. Jest to forma całkowicie freestyle'owa. Na początku chciałbym tutaj zaznaczyć kilka kwestii technicznych, ale i nie tylko, wizualnych również, bo tak się składa, że ci, którzy słuchają tego podcastu na YouTubie, to również widzą moją facjatę. Przede wszystkim bardzo przepraszam wszelkich estetów, techników za to, że nie zawsze będę patrzył się w kamerę, nie zawsze będę się patrzył w obiektyw. Ja wiem, że trzeba utrzymywać kontakt z widzami. Wiem to, ponieważ kiedyś pracowałem jako dziennikarz, wiem, jak to wygląda, natomiast ja w tym vlogu, ja w tym podcaście będę całkowicie, nie będę się trzymał tej zasady, będę całkowicie sobie patrzył, gdzie tylko zechcę. Przepraszam za tą moją ignorancję, ale chcę się czuć swobodnie. Dlatego też nie chcę patrzeć się tylko i wyłącznie w obiektyw, w kamerę. Także przepraszam wszystkich estetów za to, że nie będę patrzył się w kamerę. Czasem będę się patrzył, ale nie zawsze. Oczywiście to, że moje oczy będą gdzieś tam latały z boku, to nie znaczy, że kłamię albo że nie mówię szczerze, tylko po prostu jest to taka forma, w której czuję się najbardziej swobodnie. Także bardzo Was za to przepraszam. To jest jedna kwestia. Druga kwestia jest taka, że nie spodziewajcie się w formie wideo, nie spodziewajcie się tutaj jakichś wielkich zbliżeń, akcji i tak dalej. Nie będzie to wideo jakoś mocno dynamiczne. Chciałem, żeby to było wideo, ponieważ uznałem, że skoro będzie to też nagranie na YouTubie, no to fajnie, żeby coś się poruszało, chociażby moja głowa ze słuchawkami. Natomiast nie spodziewajcie się tutaj fajerwerków. Bardzo też za to przepraszam. W sumie nie wiem, czemu za to was przepraszam, ale w sumie przepraszam, bo jednak wiadomo, każdy ma inne poczucie estetyki, ja to szanuję. Ja też mam inne poczucie. Też by pewnie mnie to raziło. Natomiast jest to podcast i tego się trzymajmy. To jest forma, którą możecie sobie słuchać w autobusie, możecie jej słuchać podczas pracy, podczas rozrywki, podczas odkurzania, kiedy tylko wam się to podoba.
W każdym razie ważny jest tutaj dźwięk. Mam nadzieję, że dobrze mnie słyszycie, bo to jest podstawa dobrego podcastu, żebyście mnie dobrze słyszeli. To jest kolejna kwestia. Trzecia kwestia jest taka, że nie będzie tutaj scenariusza, nie będzie tutaj skryptu, nie będzie tutaj jakiegoś takiego, powiedzmy, takiego wypunktowania tematu, więc będę czasem sobie tam jeździł tu i tam, będę czasem skręcał w różne ścieżki, może będę się gdzieś tam gubił po drodze, bardzo Was za to przepraszam. Natomiast znowu odnoszę się do tego, że chcę, żeby to była forma jak najbardziej freestyle'owa, wolna. Będę starał się, żeby było jak najmniej cięć. Gdzieś tam te cięcia być może się pojawią ze względu na to, że czasami może, nie wiem, za nie mówię, zaburczy mi w brzuszku albo coś innego się wydarzy. Od czasu do czasu ci, którzy będą mnie oglądali na YouTubie, to będą widzieli gdzieś tam w tle mojego psa Diego. Obecnie on spoczywa, śpi sobie spokojnie, ale czasem może się pojawić jako, powiedzmy, jako bohater drugiego planu. Także jakiś tam entertainment będzie w tle. Natomiast najważniejszy jest tutaj dźwięk, najważniejsza jest treść, którą chcę Wam przekazać. Tak jak już mówiłem, będę poruszał różne tematyki. Czasem będą to tematyki związane z tym, co się dzieje wokół nas, czasami to będzie po prostu jakiś problem, który będę chciał poruszyć. Będzie to całkowicie szczera wypowiedź, szczery komentarz, bo to będzie właściwie, będą to filmy, odcinki z kategorii commentary, czyli coś bardzo popularnego na YouTubie ostatnio, natomiast ja nie dlatego nagrywam ten podcast, żeby tutaj wbić się w trendy, nie o to chodzi. Po prostu będę chciał gdzieś tam być w pełni sobą, bo do tej pory niekoniecznie byłem w 100% sobą, to znaczy starałem się być zawsze, kiedy nagrywałem jakiś podcast, natomiast brakowało mi takiej formy, gdzie będę naprawdę w 100% sobą, gdzie będę całkowicie swobodny, nie będę musiał niczego planować, łapać się za głowę, że coś nie zostało powiedziane, że coś zostało powiedziane nie tak jak chciałem i tak dalej, i tak dalej. Także jak się przejęzyczę, to bardzo przepraszam, ale ta forma też na tym będzie polegać, że będę tutaj całkowicie freestyle'owo opowiadać o wszystkim. Czasem właśnie będę różne rzeczy głupie robił, ale tak będzie naturalnie, tak będzie po prostu będzie moim zdaniem bardziej naturalnie, bardziej tak swojsko, że tak to określę. Także to tyle słowem wstępu. Bardzo przepraszam, że tak długi wstęp, ale uznałem, że muszę to powiedzieć, żeby było wszystko jasne i klarowne. To jest jedna rzecz.
A teraz przechodząc do tematu, bo chciałem poruszyć jakoś temat, który moim zdaniem już jest bardzo wyświechtany, ale wydaje mi się, że mimo wszystko trzeba o nim coś powiedzieć. Ja też chciałbym coś o nim powiedzieć. Mianowicie chodzi tutaj o sztuczną inteligencję. Na pewno już wszyscy wiemy o tym, że sztuczna inteligencja potrafi wiele, potrafi podmieniać twarze, potrafi zmieniać głosy, potrafi odpowiadać na trudne i łatwe pytania. To już wszyscy wiemy, to już wszystko jesteśmy w stanie odpowiedzieć o sztucznej inteligencji. Myślę, że gdyby zapytać potencjalną osobę na ulicy, to myślę, że byłaby w stanie trochę coś już powiedzieć o tej sztucznej inteligencji. Natomiast chcę dzisiaj poruszyć temat pewnego strachu przed tą sztuczną inteligencją, bo mówi się o tym, że sztuczna inteligencja ma zabrać ludziom pracę, że sztuczna inteligencja może zawładnąć światem, że sztuczna inteligencja jest tak nieznana i tak niepojęta, że w sumie nie wiadomo, w którą to stronę pójdzie i w sumie strach się bać, albo raczej jest strach i nie wiadomo przed czym. I tutaj przypomina mi się pewne porównanie. Człowiek jest z natury istotą, która boi się nowych rzeczy, boi się nieznanego. I mamy do tego prawo, bo jesteśmy tylko ludźmi. Tak jak kiedyś palono różne księgi, które zawierały informacje dosyć takie rewolucyjne i były one palone na stosie, tak teraz ten Chat GPT jest trochę palony na stosie, moim zdaniem niesłusznie, dlatego że po pierwsze, tak jak ktoś mądry powiedział w internecie, sztuczna inteligencja potrzebuje czasu, żeby się nauczyć wielu rzeczy, więc nie od razu będzie wiedziała wszystko. Na pewno nie będzie scenariusza, tak jak w Terminatorze, że Skynet przejmuje władzę nad światem i sztuczna inteligencja rządzi wszystkim i wszystkimi. Nie. Do tego nie dojdzie, chyba że na to sami pozwolimy. W takim kluczu, że będziemy chcieli zawładnąć światem i okaże się, że sztuczna inteligencja będzie lepiej wiedziała, jak to zrobić, więc przejmie władzę nad światem. No ale to jest taki scenariusz trochę taki fantazyjny. Skupmy się na tym, co się dzieje teraz, bo na teraźniejszości warto się teraz skupić. Ja uważam, że sztuczna inteligencja to jest bardzo fajne narzędzie, które może nam pomóc w codziennym życiu, ale przede wszystkim w pracy kreatywnej i nie tylko. I niektórzy wykorzystują ją właśnie do tego. Ja pracuję w branży social media, zajmuję się marketingiem internetowym szeroko pojętym i na przykład też korzystam z tego narzędzia ChatGPT, sprawdzam, co potrafi i jak potrafi. Nie jest idealne, tak jak już wspominałem wcześniej, i wydaje mi się, że jest to fajne narzędzie, z którym powinniśmy się zaprzyjaźnić. Nie traktować tego jako coś, co zabierze nam pracę i sprawi, że no nie wiem, że zniszczy nam życie, tylko raczej jako fajne narzędzie, które może nam pomóc. Bo Nie wiem, czy zauważyliście to, ale żeby zadać pytanie sztucznej inteligencji, to trzeba wiedzieć, jak zadać to pytanie. To nie jest tak, że zadajecie pytanie i po prostu sobie to się dzieje, tak, że sztuczna inteligencja odpowiada wam na każde pytanie. Trzeba też nauczyć się je zadawać, bo nie zawsze sztuczna inteligencja będzie w stanie wam odpowiedzieć na jakieś pytanie, więc trzeba je umiejętnie zadać. Więc to trochę też nas nauczy takiego konkretnego zadawania pytań. Fajnie, że takie duże firmy jak Microsoft i Google już pracują nad tym, żeby ta sztuczna inteligencja była zaimplikowana w wyszukiwarkach, zarówno Bing, jak i Google. Uważam, że to jest bardzo fajny ruch, bardzo fajna rzecz, bo dla nas, konsumentów, dla użytkowników może być to genialne rozwiązanie, bo po co szukać, przeszukiwać strony, robić research jakiegoś tematu, skoro po prostu można zapytać sztuczną inteligencję i ona na podstawie tych artykułów, które gdzieś tam znajdzie w internecie, odpowie nam na nasze pytanie i to jest super. Ja uważam, że to jest bardzo fajna rzecz i powinniśmy z tego korzystać na różne sposoby, więc uważam, że jest to przyszłość. Jest to fajne narzędzie, z którego powinniśmy korzystać jak najwięcej. Istnieje ryzyko, że sztuczna inteligencja sprawi, że z czasem będziemy zamknięci w takiej bańce informacyjnej, bo ktoś większy od nas twierdzi, że ta sztuczna inteligencja to jest świetne narzędzie do manipulacji, świetne narzędzie do tego, żeby wpuszczać nam tylko te informacje, które są pożądane przez tą osobę na górze, prawda? A niekoniecznie przez nas. I my będziemy żyć w takiej bańce informacyjnej. I w sumie my już żyjemy w takiej bańce informacyjnej. No nie oszukujmy się. Kto z nas dokładnie zweryfikuje informacje z serwisów informacyjnych? Kto z nas dokładnie porównuje właściwie te informacje? No nikt. Po prostu czytamy lead, czytamy tytuł i zgadzamy się z tym artykułem albo nie. Natomiast nikt z nas nie weryfikuje, czy są tam prawdziwe informacje. Dlatego też kolejny problem to fake newsy. Tak samo tutaj nikt nie będzie weryfikował tego, czy sztuczna inteligencja będzie nam podsyłać prawidłowe informacje, czy prawdziwe informacje, tak nie będziemy tego wiedzieli. Więc jest to pewne niebezpieczeństwo. Kolejne niebezpieczeństwo jest takie, że jeżeli mówimy tutaj o, powiedzmy, sztuczna inteligencja na przykład potrafi zamieniać głosy, więc jest tutaj ryzyko, że będą to wykorzystywać oszuści, którzy będą chcieli na przykład, nie wiem, podawać się za popularne osoby, wykorzystywać ich głosy, ich twarze do tego, żeby, nie wiem, z konta bankowego jakieś pieniądze ukraść, prawda? Na przykład, daję taki prosty przykład. Więc są pewne niebezpieczeństwa, że to będzie też wykorzystywane w celach manipulacyjnych, w celach dezinformacyjnych. Więc jest to pewne ryzyko, jest to pewne niebezpieczeństwo. Natomiast ja bym nie panikował, ja bym nie mówił od razu, że to jest zło i trzeba gdzieś tam tego się wyrzekać. Wręcz przeciwnie, jest to dobro, z którego po prostu powinniśmy nauczyć się korzystać. Taka dygresja. Stwierdziłem, że zapytam się sztucznej inteligencji, czy jest w stanie napisać tekst piosenki Disco Polo. Dlaczego Disco Polo? A tak sobie dla śmiechu, dla żartu stwierdziłem, że czemu by nie. No i tak się składa, że sztuczna inteligencja ułożyła tekst piosenki Disco Polo. Nie wiem, być może przeczytam wam, co stworzyła. Jeżeli chcielibyście taki materiał stricte, bo do tej pory nagrywałem interpretację piosenek, więc takiej interpretacji piosenki jeszcze nie było, przynajmniej póki co. Właśnie interpretacji piosenki Disco Polo, która została, w sumie tekstu Disco Polo, który został napisany przez sztuczną inteligencję. To jest dopiero ciekawe, nie? Gorzej, gdy niektórzy artyści będą sięgali po sztuczną inteligencję, żeby za nich pisała teksty piosenek. No to już też troszeczkę jest takie dosyć niepokojące, ale mam nadzieję, że takich sytuacji nie będzie. Także jeżeli chcecie, żebym coś takiego nagrał, to dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście, żebym nagrał taką interpretację piosenki. Reasumując, nie bójmy się sztucznej inteligencji, dajmy jej szansę. Może się to okazać bardzo fajne narzędzie zarówno dla twórców kreatywnych, jak i dla wszystkich dla tych, którzy nie boją się nowych rzeczy. Ja uważam, że jest to przyszłość, że jest to bardzo ciekawa, fajna opcja i na pewno nie ma co panikować, nie ma co się przerażać. Być może się okaże, że będzie to dla nas wszystkich zbawienne i nie sprawi, że stracimy pracę, a wręcz przeciwnie. Tak czy siak może się niedługo okazać, że już bez tej sztucznej inteligencji świat nie będzie taki sam. Mam nadzieję tylko, że ten świat będzie lepszy, a nie gorszy i tego życzę sobie i Wam. Dziękuję Wam za wysłuchanie, obejrzenie tego nagrania. Jeżeli Wam się spodobało, dajcie znać za pomocą łapki w górę bądź w dół. Jeżeli oglądacie, słuchacie tego na YouTubie, napiszcie jakiś komentarz, co o tym sądzicie. I jeszcze raz bardzo wszystkich przepraszam, jeżeli nie spełniam jakichś wymogów YouTube'owych, ale tak jak już wspominałem, jest to nagranie, jest to seria nagrań, która będzie całkowicie luźna, całkowicie pozbawiona wszelkich reguł, wszelkich zasad. Bardzo Was za to przepraszam. Być może ta seria zniknie tak szybko, jak się szybko pojawiła. No ale tak jak już powiedziałem, tak jak już wspominałem wcześniej, bardzo chciałem, żeby pojawiła się taka seria, w której będę w 100% szczery.
I w 100% będę mówić, co myślę, także dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się ciepło, życzę Wam miłego wieczoru bądź miłego dnia, w zależności od tego, kiedy tego słuchacie, kiedy to oglądacie. No i dajcie znać, co sądzicie o takiej formie. Tymczasem trzymajcie się ciepło, cześć.